Nie zapomnisz, tego się nie zapomina, zostaje to w pamięci bez wyjścia exit. To już nie ta droga, nie pójdziesz teraz tędy. Tutaj popełniasz kolejne błędy. Z tego się nie wychodzi, jak z zwykłej choroby. To jest coś na dłuższy czas. Otwórz oczy, popatrz na świat. Widzisz? Tu stoi twój brat, wszyscy stoją za tobą, a ty oddajesz się tym nałogom. Niszczysz rodzinę, znajomych i siebie. Zobacz, jak to wszystko wygląda, w jakim gównie ty żyjesz. Miłości dzisiaj już nie ma, to zwykła ściema, to tylko głupie przyzwyczajenia. Nie będzie ciebie, nie będzie nas. Gdyby tak cofnąć czas, wybrać inną drogę, obrać inny cel, wtedy by wszystko było okej.
I used to think that love was just a fairy tale until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting.
Jeszcze możesz być szczęśliwa, tylko zmień to, postaw na swoim, nie idź za tym, nie bądź zależna od tego. Nie widzisz, że to jest coś złego? Pchasz się w to dalej, sił ci brakuje, nie patrzysz na to, tylko serce tobą kieruje. Miłości dzisiaj już nie ma, to zwykła ściema, to tylko głupie przyzwyczajenia. Nie będzie ciebie, nie będzie nas. Gdyby tak cofnąć czas, wybrać inną drogę, obrać inny cel, wtedy by wszystko było okej. Nie będzie ciebie, nie będzie nas. Gdyby tak cofnąć czas, wybrać inną drogę, obrać inny cel, wtedy by wszystko było okej. Wtedy by wszystko było okej.
I used to think that love was just a fairy tale until that first hello, until that first smile. But if I had to do it all again, I wouldn't change a thing, 'cause this love is everlasting.